Kolejny odcinek Ekopraktyk został poświęcony działaniom Stowarzyszenia Przyjaciół Białej Przemszy ze Sławkowa, która prowadzi działania ekologiczne oraz rekreacyjne na jednym z ciekawszych odcinków właśnie Białej Przemszy. Stowarzyszenie już po raz szósty zorganizowało imprezę, która skupia środowiska wędkarskie wokół malowniczej i dzikiej rzeki, nad którą przyjeżdżają turyści i wędkarze z wielu regionów Polski. Doroczna majowa impreza była doskonałym momentem do poznania działań stowarzyszenia.
Chciałem podziękować za uczestnictwo. Bardzo fajnie, że tak powiem, ułożyły się wyniki. Obrazowo pokazują po pierwsze, że dzisiaj ryby lepiej brały na muchę. Więcej ryb zostało złowionych na muchę niż na spinning. Największa ryba, ale tutaj naprawdę, o tak naprawdę bardzo, bardzo minimalnie, 1 centymetrem wygrała ryba muchowa również o 1 centymetr. Bardzo fajne ryby niektórzy z Was złowili. Pierwszy raz w tej edycji w ogóle Pucharu Białej Przemszy zostały złowione skutecznie, wyholowane i sfotografowane ryby powyżej 50 cm. No, dzisiejsze zawody to była szósta edycja Pucharu Przyjaciół Białej Przemszy. Wpadliśmy na pomysł 6 lat temu, żeby zrobić takie zawody. Jesteśmy organizacją, która skupia głównie wędkarzy i chcieliśmy pokazać to, co się tutaj dzieje, jaka jest rzeka, co w niej jest i wymyśliliśmy zawody towarzyskie, a więc formuła raczej koleżeńska, piknikowa. Spotykamy się już szósty raz i ten szósty raz pokazuje dopiero tym ludziom, którzy już tutaj są po raz któryś tam z kolei, co przez te kilka lat udało się zrobić. Inkubatory, które mamy, czy te działania, jeśli chodzi o czystość wody, czy O dbanie o ryby, o wprowadzenie odcinków no kill, czyli bez prawa zabijania ryb. To powoduje, no, że w tym roku zawody odbyły się mimo troszeczkę gorszej pogody, w fajnej atmosferze. Jest to już impreza ogólnopolska. Są osoby tutaj oczywiście ze Śląska, z najbliższych okolic, Trzebinia, Olkusz, Gliwice, Zabrze, natomiast są też goście z Łodzi, z Zakopanego. Przyjechała też silna grupka razem z juniorami ze Strzegomia, to akurat w tym roku było najdalej. W zeszłym roku mieliśmy również nawet z zagranicy gościa, który będąc w Polsce przy okazji wpadł do nas na zawody. Jest to znane już w całym kraju. Ta impreza, myślę, że jeszcze na popularności będzie zyskiwać.
Cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym odbyły się już kolejne zawody organizowane przez Stowarzyszenie Przyjaciół Białej Przemszy. To, co robią na odcinku Białej Przemszy w Sławkowie, jest bardzo cenne dla naszego tutaj lokalnego środowiska przyrodniczego, ponieważ widać, że ta rzeka odżywa. Odżywa pod względem przyrodniczym i też z punktu widzenia wykorzystania tego potencjału przyrodniczego, który w tej rzece drzemie.
Z punktu widzenia ekologii działania, które prowadzą tutaj koledzy z Stowarzyszenia Białej Przemszy, są bardzo ważne, ponieważ po pierwsze dbają o wodę, dbają o tę wodę w taki sposób, żeby ten ekosystem był taki, jaki powinien być dla danej wody, czyli dbają o rybostan, wiadomo, rybostan zdrowy, to są zdrowe ryby, nie ma problemów z chorobami, z przerostami ryb, z złymi gatunkami. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, propagują formę sportu, formę rekreacji, która jest zdrowa między innymi, spędza się czas nad wodą, to jest bardzo ważne, plus tutaj dbają o tą wodę i przez swoją pobyt tutaj też jej pilnują, pomagają, żeby ona była taka jak trzeba. To jest bardzo ważne.
Stowarzyszenie Przyjaciół Białej Przemszy. Taka nazwa została obrana. Dlaczego przyjaciół? No, my nie jesteśmy właścicielami rzeki. Możemy się co najwyżej nią opiekować, tak? Dodatkowo, poza tymi urzędami czy instytucjami, które jakby mogą sprawować pieczę jakby z urzędu, my postanowiliśmy od tej strony takiej ekologicznej i wędkarskiej się tym zająć. To był 2008 rok, kiedy zarejestrowaliśmy stowarzyszenie w sądzie i zaczęliśmy już oficjalnie działać. Parę lat wcześniej między sobą w grupie kolegów, niektórzy wcześniej, niektórzy później, coś próbowali tutaj samemu zdziałać. Pierwsze inkubatory, czyli tam, gdzie wkładamy ikrę, żeby ona się tutaj wylęgła i żeby ten pstrąg spłynął do rzeki, to były jeszcze przed założeniem stowarzyszenia. Natomiast w miarę jak nas było coraz więcej, tych takich pasjonatów, utworzyła się grupa, która mogła już założyć stowarzyszenie. To jest ograniczone, tam 15 osób musi być minimum, są pewne wymogi prawa. To też pozwoliło nam Bo taki sobie też obraliśmy cel, że założymy stowarzyszenie po to, żeby nie inwestować tylko samych siebie, ale żeby nawiązać współpracę z urzędami, z innymi instytucjami, żeby móc jako osoba już, jako stowarzyszenie nawiązać współpracę z funduszami czy ze sponsorami, czy pozyskiwać właśnie środki, czy wywierać wpływ jako instytucja tam, gdzie jest to potrzebne, żeby pismo do Urzędu Melioracji nie pisał Jan Kowalski, tylko żeby było Stowarzyszenie Przyjaciół Białej Przemszy z zarządem, ze statutem, z celami. Wyznaczyliśmy sobie kilka celów. Przede wszystkim dbałość o przyrodę, o równowagę biologiczną w rzece i o odbudowę i utrzymanie odpowiedniej populacji w rzece, czyli głównie chodzi o pstrąga potokowego.
Ja jestem dumny przede wszystkim z tego, i to słowo dumny nie jest zupełnie na wyrost. Jestem dumny z tego, że przez te lata, oprócz tego, że zrobiliśmy kupę dobrego dla rzeki, tak? Dla środowiska naturalnego, tak? Gdzie to środowisko może się w jakikolwiek sposób już taki w naturalny sposób samo, nie powiem odradzać, to jest złe słowo, ale jakby funkcjonować, tak? Ale przede wszystkim jestem dumny z tego, że znalazła się grupa osób, a nawet dzisiaj mógłbym powiedzieć, że rzesza osób, która jest bardziej lub mniej, ale jednak świadoma, są świadomymi wędkarzami, którzy mają wpływ na to, na gospodarkę rybacką, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, tak? Są w stanie monitorować, są w stanie wkładać swoją pracę, są w stanie czerpać z tego ekosystemu tak naprawdę bez uszczerbku dla samej rzeki, dla samej doliny, dla samego środowiska tak naprawdę. To jest niesamowita rzecz, ponieważ no, ja tutaj tak naprawdę no, byłem sam, gdzieś znajdowałem jedną, drugą, trzecią, czwartą, stworzyło się przez kilka lat. Kilka lat to nie jest, to jest stosunkowo krótki okres czasu, tak? Stworzyło się środowisko, dzisiaj mamy na zawodach 70-80 osób, tak? No to jest kapitalna rzecz, bo dzisiaj znaleźć 70-80 osób, które miałyby wspólny cel, wspólną świadomość, no to jest rzadkość. Wydaje mi się, że to jest fantastyczna rzecz i to pozwala tak patrzeć na przyszłość z optymizmem.
Od jakiegoś czasu, od paru lat prowadzę badania na tym odcinku rzeki i muszę powiedzieć, że w ciągu tych 5, 6, może 7 lat zdecydowanie jakość wody, a przede wszystkim osadów dennych się poprawiła. Bo tu rzeka to są dwie sprawy, to jest woda i osady denne. Tu bardzo silne zanieczyszczenie do tej pory jest osadów dennych. Powiem tak, w przypadku cynku Parę lat temu przekroczenia tego pierwiastka w osadach dennych było rzędu 40-krotnej normy. Powiedzmy, w osadzie dopuszczalne 1000 mg cynku, a tutaj 40 tysięcy mg cynku w kilogramie osadów. W tej chwili widać zdecydowaną poprawę. Widać nadal, oczywiście, nadal jest silne zanieczyszczenie, ale na przestrzeni tych kilku lat, jak tutaj prowadzę badania, prowadzę jakieś obserwacje, widać zdecydowaną poprawę. Z czego to wynika? No przede wszystkim te zanieczyszczenia pochodzą z przemysłu. Przemysł w tej chwili jest zobligowany do tego, żeby jednak do środowiska mniej zanieczyszczeń odprowadzać. Dzięki temu no, jest jak jest. Jest zdecydowana poprawa. Jeśli chodzi o ryby, o to, co nas jako stowarzyszenie najbardziej interesuje. Ryb jest zdecydowanie więcej niż było kiedyś. O dziwo, pstrągowi potokowemu te metale ciężkie, bo to jest nie tylko cynk, ale również ołów i kadm, pstrągowi te metale specjalnie w życiu nie przeszkadzają. Natomiast jeśli chodzi o organizm człowieka, który będzie taką rybę konsumował, ja bym nie ryzykował. Niemniej jest tu zdecydowanie lepiej, jak było jeszcze te parę lat temu.
Na białej, jak i na czarnej Przemszy wędkuję tutaj i zachęcam tu ciągle nowych wędkarzy. Nawet dzisiaj przyprowadziłem kolegę, który jest tu pierwszy raz, jest zachwycony, powiedział, że już następną niedzielę się tu musi koniecznie wybrać. A jak przyprowadziłem gości tutaj spoza naszego obszaru, że tak powiem, nawet z Wrocławia, czy byli goście swego czasu nawet z Gdańska, ze Szczecina, byli zachwyceni, że na Śląsku jest taka rzeka, w ogóle nie chcieli wierzyć o takiej czystości wody i tak pięknie położona, że są jeszcze odcinki nie takie, że dosłownie schody wchodzą do wody. Nie jest to to, co nawet Wisła gdzieś tam w Ustroniu czy w Wiśle, gdzie są progi, gdzie pełno ludzi. Tutaj można naprawdę, jak się przyjedzie w tygodniu na taką Przemszę, no to samemu można tylko z naturą być. Nie ma nawet tych chodzących wzdłuż brzegu, pytających się, czy bierze, bo to dla wędkarza nie ma nic gorszego, jak ma za tyłu z plecami kogoś, to ciągle pyta, panie bierze.
Ciągniemy. Bardzo dobrze. Rzeka na obrzeżach aglomeracji śląskiej, największe w Polsce skupisko przemysłu, kopalni, hut i tak dalej. Natomiast rzeka jest naturalna. Jest w bardzo minimalnym stopniu zmeliorowana czy poprawiana przez hydrotechników. Żyje naturalnie. Jedyną jej jakby odstępstwem jest to, że niesie mętną wodę, czyli pewne osady z kopalni, tak? Są tam wypłukiwane, ale one są na tyle niegroźne, że ryby, właśnie pstrągi potokowe mogą w niej żyć. Nie zabija ich to, a wiadomo, pstrąg jest rybą bardzo wymagającą, jeśli chodzi o jakość wody, a więc to jest też jakby ryba jest wskaźnikiem tej jakości w tym przypadku, tak? No jest to rzeka naturalna.
Kręta, okolica tutaj i to, co jest nad rzeką, czyli niewycięte drzewa, malowniczość jej taka urokliwość, no, która się podoba wędkarzom, która może się podobać. No tutaj rozmawialiśmy na przykład o kajakach, tak, że też potrafi zaskoczyć, potrafi przeczołgać, tak. No jest to kawałek natury w samym środku przemysłu, tak. Więc to jest jej specyfika, to jest jej właśnie wartość. Dwa, no te pstrągi, które w niej żyją, sprawiają, że jest to też łowisko dla wędkarzy. Bardzo fajne. Pstrąg jest rybą wymagającą dużo cierpliwości, jest go co prawda dosyć dużo już w tej chwili, natomiast jest trudny w połowach, tak? W takim terenie trudno się łowi, trzeba się tego nauczyć. Robi to też emocje. Jest to fajne łowisko, które można polecić komuś i przyjeżdżają tutaj ludzie właśnie również z całej Polski.
Do tej pory już się odbyły takie akcje właśnie przy współpracy ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Białej Przemszy i Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Sławkowie właśnie, na poziomie sprzątania okolicy rzeki Białej Przemszy czy nabrzeża. Też odbywają się bardzo sympatyczne i ciekawe dla młodzieży szkolnej warsztaty na poziomie właśnie zespołu szkół i stowarzyszenia. W ostatnim czasie młodzież nasza uczestniczyła w działaniach w zakresie budowania i rozwijania tej idei tarlisk, które Stowarzyszenie Przyjaciół Białej Przemszy tutaj realizuje. I to z punktu widzenia młodzieży było bardzo interesujące, bo zobaczyli, jak ten cały proces wygląda, tak? No bo można powiedzieć, no jest ryba w rzece, tak? Ale dlaczego jest ta ryba? Skąd ona się wzięła? I to pokazuje też tym ludziom młodym, którzy uczą się przyrody, uczą się ekologii. Z drugiej strony pokazuje to zaangażowanie ludzi, którzy są bardzo mocno związani z rzeką, z pstrągiem i w ogóle z ideą wędkowania.
Podstawowym trendem teraz, który się propaguje najbardziej, jeśli chodzi o polskie wędkarstwo, to jest tak zwana stosowanie tak zwanej metody no-kill, czyli łowimy ryby, nie zabijamy, staramy się szanować, nie męczyć, czyli ryba złowiona, sfotografowana do wody. Przestańmy traktować wędkarstwo jako formę łatwego pozyskiwania białka, bo niektórzy niestety cały czas tak to traktują. To jest przede wszystkim, to jest podstawowy trend, który trzeba rozwijać, no bez którego tak naprawdę nie będzie dobrze. Jest powoli, powoli to wchodzi. Młode pokolenia już mocno działają w tym temacie, są praktycznie głównie no-killowcy, czyli rzecz bardzo fajna. I to jest przyszłość. To jest przyszłość. Uważam, że wędkarstwo jest na tyle Ciekawym sportem, jak każdy sport jest drogie, że skoro kogoś stać na to, żeby jeździć na ryby, inwestować w sprzęt, przynęty, wyjazdy, to jeśli chce sobie zjeść tą rybę, no to może do sklepu ją kupić. Nie ma sensu tego. Szkoda, szkoda rzeki. Szkoda rzeki, szkoda ryby. Ważna rzecz na wyjścia na ryby to w tym momencie dla mnie aparat, zdjęcie. Lepsza jest pamiątka, zdjęcie niż, nie wiem, filet na talerzu.
W tej chwili poza takimi patronatami jak w dniu dzisiejszym, czy współpracą przy organizacji takich mniejszych wydarzeń, chcielibyśmy w przyszłości, bo nawet już w tym roku, dlatego też taka rozmowa się już wstępna odbyła, chcielibyśmy też uruchomić, jak na warunki miasta naszego, niewielki, ale zawsze fundusz grantowy dla organizacji pozarządowych, które mogłyby korzystać na swoje działania edukacyjne, ale też wspierające przyrodę na terenie miasta Sławkowa. Natomiast też jest taki projekt w tej chwili przygotowywany na najbliższe lata. Jest koncepcja parku linearnego. To jest wpisane w większą koncepcję na poziomie Zagłębia, natomiast u nas na terenie właśnie Sławkowa też się ma takie działanie odbywać. I w ramach tego projektu unijnego, jeśli pozyskamy dofinansowanie, będziemy nie tylko chcieli wspierać tą warstwę turystyczną, ale także tam pojawią się elementy zachowania bioróżnorodności przyrodniczej i myślę, że to jest duża szansa na to, żeby taki projekt w przyszłości powstał. W tej chwili trwa projektowanie tej koncepcji projektowej, no i będziemy w przyszłości sięgać po środki finansowe.
Kalendarz wygląda w ten sposób, że mamy na początku były te inkubatory, tak? A więc to, żeby ikrę pstrągów tutaj przynieść, zinkubować, żeby się wylęgły i żeby były te pstrągi. To jest jedna rzecz i to się odbywa 2 razy w roku. Jest to już nasz stały cykl. Listopad to jest ikra zapłodniona, styczeń, luty ikra zaoczkowana, czyli już w innym stadium obsadzamy. Potem pomagamy tutaj opiekunowi tej wody ze strony takiej wędkarskiej, organizacji wędkarskich, Polski Związek Wędkarski co roku zarybia tą rzekę już podrośniętymi pstrągami. Pomagamy im w tym. Pomagamy tak, żeby te ryby były odpowiednio rozprowadzone po rzece, a nie w jednym miejscu, żeby miały miejsce do życia, a nie były skumulowane w jednym miejscu. Tym bardziej pomagamy im logistycznie, no bo nas jest też parę osób, więc to trwa krócej i ta ryba ma większe szanse na przeżycie, mniejszy stres. Dalej staramy się przynajmniej raz w roku zrobić sprzątanie, zwykle przy okazji Dnia Ziemi. Angażujemy siebie, ale też na przykład szkoły czy urzędy różnych miast, w zależności gdzie to robimy, czy jakieś inne organizacje. Tutaj w Sławkowie współpracujemy dosyć mocno ze szkołą imienia Jana Pawła II, zespół szkół imienia Jana Pawła II. Tutaj uczniowie z nami i sadzili już ikrę, i byli na sprzątaniu, na akcji sprzątania. Ja tam również, my też robiliśmy, na przykład prowadziliśmy lekcje biologii, tak? To są te rzeczy.
Prowadzimy strony internetowe, strony na Facebooku, gdzie informujemy o tych działaniach, żeby to szło gdzieś tam dalej w eter. Nasza strona to jest www.bialaprzemsza.pl. Druga strona, troszeczkę mniejsza, ale informuje o odcinkach no kill, czyli tam, gdzie łowimy ryby, a ich nie zabijamy. Takie informacje to jest www.nokill-bialaprzemsza.pl. No i na Facebooku też, jeżeli wpiszemy Biała Przemsza, to powinno nas wyrzucić. Mamy swój profil, już prawie 1000 lajków ma strona.
Jest sukces.
Jest. Początki były trudne. Myśmy żyli głównie ze własnych składek, tak, członkowskich. I z tego staraliśmy się wygospodarować budżet taki, jakie inaczej. Stawialiśmy sobie takie zadania, żeby się zmieścić w tym budżecie, który posiadamy. Później się okazało, że miasto Sławków, później się okazało, że miasto Dąbrowa, jacyś prywatni darczyńcy zaczęli nam pomagać. To nie były duże kwoty. I pojawiły się też pierwsze, że tak powiem, złożone przez nas wnioski do różnych instytucji dofinansowujących tego typu działania. To jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, to są inkubatory przedsiębiorczości społecznej w Dąbrowie czy w Zawierciu, czy ArcelorMittal chociażby na Hucie Katowice. Mają tam programy, mają tam odpowiednie granty, złożyliśmy wnioski, pozyskaliśmy takie pieniążki. Wkład nasz taki jak był, czyli nieduży, powiedzmy 20, 10, 30%, resztę grant. Stąd mamy dofinansowanie. Od jakiegoś czasu również współpracujemy z innymi organizacjami podobnymi bądź tutaj lokalnymi. Jesteśmy w Związku Stowarzyszeń Zielony Ring Przemszy, dzięki czemu możemy korzystać z 1%, jeśli chodzi o podatki. To też jest kwestia, jakim my dysponujemy budżetem. To zawsze jest jakaś tam kwestia naszego własnego wkładu i dofinansowania. Natomiast jeżeli mówimy o tarliskach na przykład na rzece Sztole, to jest kilkanaście tysięcy złotych, tam było około 14 tysięcy. Troszeczkę mniej, ale też mniejsze tarlisko, w sumie tam około 4-5 tysięcy było, kosztowało nas na Centurii, tak? To są tego rzędu pieniążki. Jeśli chodzi o inne instytucje, no to też dostaliśmy 17 tysięcy na przykład na budowę kanału tarłowego, tak, już poniżej inkubatora. Jak inkubator zaczął działać, to zbudowaliśmy już kanał tarłowy, żeby ryby, które wracają w to miejsce, gdzie się urodziły, mogły przystąpić do tarła.
Co jeszcze ciekawego z tych takich działań edukacyjnych? No, warsztaty muchowe. Uważam, że bardzo fajna rzecz. Samo kręcenie much daje dużą satysfakcję, odstresowuje. Człowiek, szczególnie młody człowiek, który w tej chwili siedzi przed komputerem, przede wszystkim ma sprawne tylko dwa palce do klikania w lewy, prawy klawisz myszy, usprawnia się manualnie. Kręcenie much, czyli tworzenie imitacji owadów albo innych organizmów na haczykach za pomocą bardzo, bardzo różnych, czasem bardzo dziwnych materiałów.
A z czego najczęściej się robi takie?
Z czego? Pióra ptaków, sierść zająca, lisa, psa. Bardzo dobre są niektóre rasy psów, jeśli chodzi o jakość sierści do tych much. No, dowolność jest praktycznie nieograniczona, ograniczona tylko i wyłącznie wyobraźnią. Chodzi o to, żeby to było jak najbardziej, żeby ta mucha jak najwierniej oddawała to, co w wodzie żyje. A czasem wręcz przeciwnie, żeby dawała temu pstrągowi możliwość, w cudzysłowie, spróbowania czegoś, czego nigdy nie jadł.